To tam gdzieś jest ocean i zielono, a tutaj zmiana widoczków. Trochę marsjańsko to wygląda.
Jesteśmy na targu i zapłaciliśmy dolara, pół dolara za osobę, żeby wejść na targ.
Dokładnie. Wychodzi, że wejście na targ jest płatne. Ale może by mieli za dużo turystów <laughs> inaczej. Choć turystów to chyba nie odstrasza. Kolejne pytanie do speca od roślinności to jest, co to jest za drzewo? Z takimi owocami, które później spadają. Jest coś takiego. To się otwiera.
One się już nawet na drzewie otwierają. I pewnie dopiero potem spadają, jak uschną.
Jest to bardzo ciężka zagadka. W celu zidentyfikowania roślinki musiałem skorzystać z internetu. Okazało się, że jest to kruzja. Jest to bardzo odporna roślinka. To, co pokazujecie na zdjęciu, to są już uschnięte kwiatki, które wydały nasionka. Jako ciekawostkę mogę dodać, że roślinka ta jest semi-epifitem. To znaczy, że swoje życie rozpoczyna na gałęziach innych drzew, podobnie jak storczyki. Kiedy jednak jej korzenie zaczynają dotykać podłoża, usamodzielnia się. To znaczy oplata swoimi korzeniami drzewo macierzyste, dusząc je. No i następnie zaczyna żyć swoim własnym życiem.
I kupiliśmy coś na targu. Mamy chlebek mangowy. Były chlebki bananowe i chlebki mangowe i kupiliśmy na dzisiejszy zachód słońca na wulkanie. Cena to jedyne?
$5.
A teraz jedziemy do Walmartu kupić coś taniego do jedzenia <laughs> dla odmiany. Jedziemy właśnie na najwyższy wulkan wyspy Maui i chcemy z niego zobaczyć zachód słońca. Jak na razie wjeżdżamy w chmury i temperatura spada już o ile? Jakieś 10 stopni Fahrenheita.
Fahrenheita.
A więc byliśmy w Walmarcie, tak jak mówiliśmy.
A teraz jesteśmy prawie na szczycie wulkanu Haleakala, czyli największego wulkanu na wyspie Maui.
Jak widzicie, zmieniła mi się czapeczka. Starej wypadły dziury, co może już widzieliście na poprzednich filmikach, ale nie byłam w stanie nigdzie dostać nowej.
No ale udało mi się tutaj znaleźć. I teraz jesteśmy na punkcie widokowym, a właściwie idziemy do punktu widokowego. Mamy 15 minut pieszo, coś takiego. I tak naprawdę to wygląda, jakbyśmy byli w niebie. Mamy takie widoczki. Szczyt wulkanu jest na 3000? Tak, 3000, 3000 metrów.
10 tysiącach stóp, czyli około 3000 metrów.
To tam gdzieś jest ocean i zielono, a tutaj zmiana widoczków. Trochę marsjańsko to wygląda teraz. A więc z nieba dolecieliśmy na Marsa. Wjechaliśmy na szczyt. Jesteśmy w Kuamanua, czyli miejscu nad chmurami. Przez niektórych to miejsce uznawane jest za święte. I teraz pójdziemy jeszcze na sam szczyt, czyli tam, gdzie są obserwatoria. Tutaj. Visitor Center jest na 2969 metrów, ale jest już zamknięte, tylko do 14:30 otwarte. I mamy z niego takie widoki. Wchodzimy teraz na Białe Wzgórze
Tak, White Hill Trail.
razem z lokalnym ptaszkiem, którego nazwę później podamy. I z tego szczytu powinien być widoczny szczyt drugiej wyspy, Big Island, na którym miejmy nadzieję będziemy za tydzień. Jeśli wulkan nie wybuchnie. Możemy się domyślać, że tutaj, tutaj, tak tutaj, nie ten bliski brązowy, a ten daleki niebieski, to jest Big Island z naszym wulkanem. I ma to sens, bo zaraz obok niego jest drugi szczyt, a Big Island to są dwa wulkany obok siebie.
I ma to sens, bo zgadza się to z mapą.
I ten po lewej jest wyższy od po prawej. A nie, to powinno być na odwrót. Ten po prawej powinien być wyższy.
Może jest dalej.
Może jest dalej, ale to generalnie to nie wiem w takim razie, czy ten, czy ten. To będziemy na niego wjeżdżać i on ma 4200 metrów.
Jesteśmy godzinę przed zachodem słońca, a parking jest już praktycznie pełny. Jesteśmy chyba jednym z ostatnich samochodów, bo za nami wydaje mi się, że już kazał zamykać.
Tak, jak myśmy podjechali tylko do drugiego rangera, to przez radio mówił, żeby zamknąć parking, <laughs> więc...
A więc udało nam się na styk.
Właśnie czekamy na zachód słońca i w tym czasie jemy chlebek bananowy. Dorota właśnie zaczyna.
Nie bananowy, mango.
Mango, tak, mango, nie bananowy.
Jest masa ludzi tutaj.
Zresztą widać w filmiku,
Chyba ktoś się oświadczył właśnie komuś.
jak smakuje.
Jak babka.
Był warty $5.
W tych warunkach tak, ale... Nie czuję w ogóle mango, czuję piernik. A jest czuć mango trochę. Właśnie skończyliśmy oglądanie zachodu słońca nad Hakeulą?
Jakiś tak najwyższy wulkan na wyspie Maui.
Hakulą? I dowiedzieliśmy się kilku ciekawostek. Na przykład, że sporo tutaj zwierząt jest endemicznych, ale niestety ludzie przywożą 20 nowych gatunków rocznie owadów i innych zwierząt na wyspę i dlatego miejscowe zwierzaki giną.
Po prostu przynoszą na butach i tak dalej różne zwierzęta samolotem.
Stworzenia jadą na wycieczkę. Maui też mocno nie chce turystów tutaj i widać to po znakach, gdzie jest na przykład stop coming to Maui <laughs> albo jakieś inne teksty, które świadczą o tym, że najchętniej by się ich pozbyli, albo całe wręcz plakaty o tym, jak rośnie im turystyka z roku na rok i że to jest złe.
Tak. I że to jest złe.
Jedyny przestój w turystyce mieli, jak był COVID, wtedy przyjechało 0 turystów. I jeszcze tutaj żyje wiele właśnie insektów, które żyją tylko tutaj na górze. I przystosowały się tak do mieszkania tutaj, że zjadają materię organiczną, którą przyniósł wiatr i niektóre z nich nie potrafią latać też jako właśnie przystosowanie.
I mieszkają sobie w lawie zastygniętej.
Dobrze, że wyczytaliśmy opinię, żeby zostać do końca, bo wygląda to teraz lepiej niż sam zachód. Niebo jest pomarańczowe. Witamy po raz trzeci z Maui i po raz ostatni z Maui.
Jesteśmy na plaży z drugiej strony wyspy i tutaj już widać dużo więcej resortów i ludzi opalających się i pływających w morzu.
Tak, tutaj już to jest zdecydowanie bardziej turystyczne. Pewnie dlatego też, że pogoda bardziej sprzyja. Ostatnią noc spędziliśmy już na innym polu kempingowym i już nie padało.
I jest cieplutko, jest taki brzeg, że można spokojnie wejść do wody, nie ma ostrzeżeń o tym, żeby nie pływać.
No, jest nawet tak cieplutko, że właśnie mnie piasek parzy w nogi.
I ludzie sobie snorkują. Podobno można tu pływać z żółwiami i z rybkami. I woda jest przyjemnie ciepła. Idziemy właśnie na Ohai Loop Trail. 1,2 mili, 2 km. Prosta trasa z widoczkami. Doszliśmy na punkt widokowy i zobaczyliśmy z niego, jak idzie ta trasa. I ona po prostu idzie tutaj w krzaczkach. To jest tak jakby labirynt, tylko że nie z żywopłotu, a z innych roślinek. Więc chyba sobie jednak darujemy, bo trochę czas nas goni. Musimy oddać samochód za ile?
Jakieś 2 godziny, ale tak naprawdę nie wiemy, czy za półtorej, czy za 2 godziny.
Więc Mateusz już się stresuje. Stresujesz się?
Nie.
Nie stresujesz się? Super, to jednak idziemy.
Najwyżej nam doliczą dodatkowy dzień i tyle.
$100. Wolimy nie ryzykować. Wracamy do naszego samochodziku.
Dotarliśmy do dmuchającej dziury, która dmucha wodą.
Tak, jesteśmy właśnie w punkcie obserwacyjnym na Blowhole i tutaj jak fala oceanu przychodzi, to wchodzi do takiej dziury i cała ta woda jest wypychana do góry. Ale nie wiem, czy będzie to widać na filmiku. Dobre filmiki. Jak wyglądam?
Jak Eskimos.
Nie będę Eskimosem na filmiku, nie tutaj. Lepiej?
Lepiej. Tu jest dość ciemno, więc